Cześć, Papa's Paleteria To Go dwa, trzysta dziesiąty odcinek, czyli szósty dnia dzisiejszego. Zdejmuję zamówienia specjalne. Myślę, że wystarczy. Po tym jak będzie koniec gierki i tak już będzie widać, że tych złotych za dużo nie zostało, no to może wtedy wrócę do tych specjalnych. Na razie jednak lepiej, żeby zostały zdjęte. Wtedy będzie więcej tych gwiazdek do zdobywania. Więc tak, no do końca mamy jeszcze do zdobycia trzysta szesnaście gwiazdek. Więc jakby się tak udawało, żeby sześć dziennie zdobywać, no to nawet mamy liczbę, chociaż nie, nie jest podzielna przez sześć. Mm. Liczba podzielna przez sześć jest, jest o, o dwa większa dopiero, czyli trzysta osiemnaście, ta najbliższa. trzysta szesnaście nie jest podzielna. Więc bez srebra jest tutaj Ronda i Prudence. Reszta srebro ma. Jak mi się kupony skończą, to nie będę już zapraszał, nie będę kupował nowych kuponów, dopóki się jakby nie wyczerpią. E, ci klienci. Się, dopóki się nie zmniejszą do tej mniejszej liczby. Jest Hugo. Hugo, ty to masz złoto chyba wbite, nie? Znowu nie trafiłem, ale okej. Na, na plus, że nie trafiłem. Jest tam tylu ludzi bez złota, że no... Drugie tyle jest ze złotem, nie? No prawie drugie tyle, bo no jeszcze nie jesteśmy aż tak blisko. Żeby było połowa. Połowy złot, połowy złotek jeszcze nie ma. No tak, bo przecież Hugo ja ostatnio zapraszałem kiedyś. No. Ja ich zapraszałem, to raczej złota nie miał. Prudence. Prudence. Także na dzisiaj odcinki byłyby, byłyby wszystkie. Winogronko. Czekolada. Sezamik czekoladowy. Perfekt.
Team. Czekamy na rundę, aby już zakończyć wbijanie srebrnych. Czy to się dzisiaj uda? Nie mam pojęcia. Ale może się uda sześć gwiazdek wbić jeszcze, no. Jest na to duża szansa. Ok, Prudence. Perfekt. Tony. Czyli dzisiaj rundy już nie będzie. Ale na pewno można już z dzisiaj odjąć sześć gwiazdek, czyli zostaje trzysta dziesięć. Mamy same perfekty? Tak, na razie tak. Dynia, rurka oraz sezamik. No i z tym perfektem też nie wyszło. Zakładam, że... Hmm, myślałem, że chociaż dynia wyszła. Babeczka. Sezamik. Oreosy.
Ksandra. Dużo osób może zdobyć złoto po jednej gwiazdce. Cała linijka była, jak patrzyliśmy ostatnio. Cała linijka i, i jeszcze więcej. Mamy to. Skip. Kiwi. Teraz na, na jakiś czas nie będę zapraszał. Zacznę z powrotem zapraszać, jak ta liczba tych klientów się jakby tak zawęży. Żeby no... No mogę zapraszać, zaprosić te trzydzieści osób, nie? Akurat może nie aż trzydzieści, ale no, no trochę jest tych osób bez tej pierwszej złotej. Ale myślę, że na jakiś czas można dać im wolną rękę i niech sami poprzychodzą. Wrócę potem do zapraszania, ale na razie no wolę, żeby sami poprzychodzili. Taka moja ta de- decyzja. Decyzja roli. Który to jest dzień trzydziesty, nawet nie trzydziesty. Albo trzydziesty? czterdziesty, czterdziesty któryś. czterdziesty szósty, tak? By pasowało, że jest czterdziesty szósty. Yy, limonka najpierw. Jak widać i tak sami przychodzą w randomowy sposób ci klienci.
Perfekt. Także koniec na dzisiaj odcinków. Wiem, że chciałem dla was zrobić te specjalne, niespecjalne zamówienia w papasach, nie? Na razie jeszcze tydzień trwa, więc jeszcze jest na to szansa. Tydzień jeszcze się nie skończył, więc szansa, że te zamówienia będziecie mieli, tak zapowiedziałem. To jest je-, jeszcze ta szansa istnieje. Grapefruit. Liście. Ok, perfekta nie ma i do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie wiem, czy chcę patrzeć, ale spojrzę, co u Roli nie wyszło. Czyli po dniu dzisiejszym mamy trzysta dziesięć gwiazdek do zdobycia. Jak trzysta dziesięć... Nie jest to liczba podzielna przez sześć, no bo się przez trzy nie dzieli, więc no prosta matematyczna zasada pozwala nam taką jakby taki wniosek wyciągnąć. Jeżeli ma się dzielić przez szóstkę, to musi się dzieli-, dzielić no i przez dwójkę, i przez trójkę, nie? Celne. Czyli jak, czyli jak jest trzysta dziesięć gwiazdek, to żeby zakończyć serię, to mamy do zrobienia jeszcze pięćdziesiąt... Uff, pięćdziesiąt dwa dni, coś takiego. Co tam nie wyszło? Liście i pianka. Do kolejnych odcinków, cześć.